Dzisiaj wypędzamy sobie demony z piwnicy. Jak cię wygięło. Ej, otworzyłeś bramę?
Nie, samo się otworzyło.
Co musimy zrobić po pierwsze?
O.
Przeszedł przez sól, krucyfiksa, kadzidła.
Odpaliłem światło.
Pojawił mi się. Jest w tym pokoju tutaj.
Na drzwiach jest odcisk palca.
Dobra, mam kamerę, czekaj. Jesteś sam, byku. Znowu atakuje. Możesz chyba iść.
Uff. Co jest?
<laughs>
A to ty.
Idzie, uciekaj. Byk.
Weź się włącz latarkę.
Te.
Chuj ci w dupę.
Już więcej z nami k***i krzywy nie grasz. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Dobra, chodź, wychodzimy. Witaj.
O Jezu, to to.
Czy pan chce go kupić, to się dowiemy przy końcu. Opa, widzi? Tutaj mieszkały psy ewidentnie.
To.
Pokazuje i udowadnia nam kość na ziemi. Idziemy dalej. Zapraszam.
Daj znać. Daj znać. Daj nam znać.
Ale pan tu przyjechał kupić dom.
Żyjesz?
Nie no. Znowu upośledzonemu jakiemuś sprzedaje ten dom i znowu jakieś eksperymenty nad psami będzie robił, no. Nagrywamy vlogasa. Postawiłem jakoś tybisko tą kamerę, ale...
Mi psycha sitting. Czekaj. Co? A, <laughs> fajnie, fajnie postawiłem.
Za jakiś gównem. <laughs> No kto by się spodziewał, że jakieś gówno tu jest?
Ej, orb lata.
Gdzie?
Po lewej stronie był. Lewy górny róg był.
Ej, patrz, drzwi się otwierają.
Ej, drzwi się otwierają.
No, jest.
O, jest, kolejny.
Mamy już całego... Ej, to nie jest żaden!
O. Ej, czak to nie jest żaden. Może mroźne temperatury to nie były. Jak go tego.
Ej, to odciski palców przecież mamy.
Palców faktycznie.
Obakę.
To jest chuj pomysł, żebym stał w środku. Idzie.
Jest po mnie.
<laughs> Pomoc!
<laughs>
A co jak odpaliliśmy tego demona i teraz w ogóle nie można wyjść?
Próbuję otworzyć teraz tą bramę.
No zamknięta.
Ona idzie.
<laughs> O nie. Przepraszam. Nie chciałem.
Jakbyś się nie odezwał, to by się nie znalazła. Hello.
Do widzenia.